Powiem tak, nigdy się tak nie czułem, nie cieszyłem z byle czego.
E, z metr ma. Metr, metr dwadzieścia.
Co?
Z metr dwadzieścia ma.
O, mordo.
O.
Normalnie bym go w krzaki wyjechał. Powiem tak. Dawno mnie tak mała ryba, tak wiele kombinacji nie kosztowała. Ale jest pierwszy. Jest pierwszy z bellyboata. Dobrze, że taki mały. No i już się bałem, że będę musiał sprzedać to, to albo oddać i wrócić do federu. Dobra, chodź.
Teraz jeszcze to podbierz i odepnij. <laughs>
No nie, chyba go wolę obciąć. No. Ale dobrze, chociaż tyle, że jest. Ojeju, kurwa, myślałem, że nie złapię tego chuja nigdy.
Ale chyba największy dzisiaj zdecydowanie, nie?
Dobra, chodź tu. Jak się to robi? Tak jak na tym?
<laughs> No przede wszystkim musisz nie zgubić wędki. <laughs>
Tak. Chodź tu ty kurwa, no.
No i teraz ja sobie robię tak, że sobie otwieram ten multika. Otwórz sobie multika i połóż sobie wędkę wzdłuż. Teraz nie otworzysz multika. <laughs>
Naprawdę, nie pamiętam, kiedy takiej rybie poświęciłem kurwa tyle energii. Pamiętasz zdjęcie z głowacicą sto dziewiętnaście?
No.
Było chujowe.
No.
Pierwszego kurwa tego bellyboatowego poproszę ładne.
<laughs> Czy będziemy go wyciągali aż do góry do zdjęcia?
No zdjęcie muszę mieć, jak mogę nie mieć zdjęcia kurwa z pierwszym?
Z takim?
Spadaj.
<laughs>
Po całym były, to ci jedną zęby psują.
Nie utop wędki. <laughs>
Nie no, Simsów sobie do takiego nie powrócę.
Uważaj na te wędki, bo kurde, tak nie mam przekonania. Zgaś latarkę.
Bliżej proszę, ładne ma być.
Zgaś latarkę.
Mała ryba to też dobry... Ho?
Zgaś latarkę.
Jesteś pewny?
No.
A ja nie.
Dobra, kończę film i robię zdjęcie zaraz.
Chodź tu bliżej do...